W sobotę odbyła się Serocka Noc Muzeów. Tegoroczny wieczór poświęciliśmy uzbrojeniu z okresu II wojny światowej. Zaprosiliśmy lokalne małe muzea. Muzeum Pól Bitewnych Przyczółek Serocki i lokalne Muzeum Techniki Wojskowej i Cywilnej w Markach. Gości też u nas oddział Zegrze Światowego Związku Polskich Żołnierzy Łączności z prezesem pułkownikiem Hucałem na czele. Nasi goście mogli obejrzeć telefony polowe i radiostacje z II wojny światowej oraz ciekawą broń. Karabiny maszynowe, granaty i innego rodzaju uzbrojenie. Cieszymy się, że nasza wieczorna propozycja spotkała się z dużym zainteresowaniem. Odwiedziło nas wielu gości. Zapraszamy za rok.